Ruch Obrony Granic, kierowany przez Roberta Bąkiewicza, znalazł się w centrum uwagi po ujawnieniu przez dziennikarza Daniela Arciszewskiego nagrania z ukrytej kamery. Arciszewski, dołączając do ruchu, odkrył, że jego członkowie otrzymują instrukcje, by udawać nagrywanie i krzyczeć, że bronią granicy, co ma na celu wywołanie medialnego szumu. Ruch zyskał rozgłos w związku z doniesieniami o przewożeniu migrantów przez niemieckie służby na teren Polski. Liderzy ruchu, w tym Robert Bąkiewicz i Jacek Wrona, instruowali aktywistów, jak zachowywać się podczas zatrzymań przez służby, sugerując, że krzyki o patriotyzmie mogą przynieść popularność w mediach. Opinie mieszkańców terenów przygranicznych są podzielone. Niektórzy popierają działania ruchu, inni czują się zawstydzeni propagandą. Polski rząd tymczasowo przywrócił kontrolę na granicach z Niemcami i Litwą, aby ograniczyć przepływ migrantów, co skutkowało zawróceniem tysięcy osób. Czy działania Ruchu Obrony Granic rzeczywiście przyczyniają się do ochrony granic, czy jedynie kreują medialny spektakl?
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.